<laughs> Witam w Gurgotematy. Gurgotematy. Więc czym jest to, o czym będziemy rozmawiać? Czym jest pieczywo? Co to jest pieczywo? Jak zdefiniować pieczywo? Co można nazwać pieczywem? Definicja pieczywa jest no dość rozległa. Tak, więc pieczywo to jest takie coś, co się robi z tych podróżnych zbóż i z niego się robi mąkę i potem się lepi z wodą. Nie ograniczajmy się, że pieczywo, żeby było pieczywem, musi być czyste. Czasem są też inne dodatki, na przykład bułka serowa, pizzerka to też jest pieczywo. Kebab to jest pieczywo, kebab to jest rodzaj chlebka taki. Chlebek wypełniony mięsem. Jak jesz na przykład żurek taki z grzankami, to też jest pieczywo. Naleśniki to pieczywo, pierogi to pieczywo, wszystko pieczywo. Pieczywo to jest jakieś 70% potraw na tym świecie. Pieczywo jest ciałem, pieczywo jest ciałem dodatków, które w nim jest. Jeżeli bułka tarta jest pieczywem, pieczywem również jest węgiel. Piekarnia mojego taty to nie jest piekarnia mojego taty, ani waszego taty, więc nie dajcie się zmylić. Ale tam dobry chleb jest, ja tam kupuję. Te zwierzęta fantastyczne, one żyją się łukami. Albo tymi obwarzankami. To czyni z nich chodzące obwarzanki. Pieczywa nie można się pozbyć. Tylko Japończycy czasem jedzą ryż, ale tak to jem pieczywo. Pieczywo jest bytem niezbędnym. Podsumowując, pieczywo to jest dużo. Pieczywo to jest duża część, duża część, duża część życia, duża część potraw. Dobrze.